Hej, jestem Helena. To mój pierwszy odcinek na YouTubie. Dzisiaj będziemy robić losowania cukierków. Ja będę losować cukierki z tyty. Tatuś, podasz tytę?
Ja ją położę.
Schowaj się.
Mhm.
Zaczynamy losować cuksy. Grześ. Grześ to jest. I są bardzo pyszne. Ja lubię grzesie. Aha. Teraz mam takiego Niezłe. Smakuje tak proszkowo jakby. Tak jakby w tym był jakiś proszek. Ale bardzo pyszny proszek. Był pyszny i był stopiony. Więc lepiej nie wkładać takich czekoladowych, wiecie. Takich czekolada, czekolada. O, moje ulubione Raffaello. Mogę nakruszyć.
Możesz.
Kokosowy pyszny. Ja bardzo lubię Raffaello. Mam taki fajny orzeszek w środku. A mogę dokończyć?
Nie, po małym hapsie.
Losujemy jakiś taki z samej głębi jakiś czekolada. Ja ją odkładam sobie na jutro, na jutrzejszy odcinek. Mam losować cukierki, a już nie zjadam.
Tak. Tak.
O, gąsieniczki też będą na jutro. I chyba już skończymy. Takie cuksy były w mojej tycie. Powiedzcie, jakie były w waszej i napiszcie w komentarzach. A jeśli wam się podobało, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę. Pa! Pa! Teraz picie.
Picie?
Herbata.
Chcesz herbatę?
Tak.